Cześć, ja jestem Kinga i witam Was w filmie, z którym bardzo, bardzo długo zwlekałam. Nawet nie wiem dlaczego, bo przez to, że minęło tyle czasu, boję się, że o czymś zapomnę. Jeszcze nie wiem, jak ten film wyjdzie, nie wiem, ile on będzie trwał. Jeśli będzie bardzo długi, to podzielę go na trzy części, ponieważ dzisiaj o trzech rzeczach chciałabym powiedzieć. Pierwszą jest szkoła rodzenia, drugą wyprawka do szpitala, a trzecią plan porodu. Moim zdaniem wszystkie te rzeczy są w podobnej tematyce i chciałabym je wszystkie ze sobą połączyć, natomiast jeśli film wyjdzie mi bardzo długi, to podzielę go na trzy części. I myślę, że możemy zaczynać. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to oczywiście zapraszam Was do subskrypcji i naciśnięcia dzwoneczka, ponieważ ostatnio YouTube strasznie obcina zasięgi i moje filmy się tak często nie wyświetlają Wam, nie przychodzą nawet powiadomienia i chciałabym, żebyście byli na bieżąco, jeśli już mnie subskrybujecie.
Tutaj omawiałam ten pierwszy temat, czyli szkołę rodzenia, więc zaraz się tak dziwnie zacznie opisywanie tej torby do szpitala, więc no, nie zdziwcie się.
Kolejną rzeczą byłaby torba do szpitala. Właśnie dzięki szkole rodzenia byłam przygotowana na to, co powinnam zabrać do szpitala. Tak jak mówiłam na początku, nie mogłam znaleźć mojego notesu z po prostu zapiskami ze szkoły rodzenia. Właśnie tam też była torba do szpitala. Pamiętam, że były te torby podzielone na trzy. Pierwsza torba to była torba do porodu, następnie torba na kilka dni do szpitala i później torba, którą Mateusz miał mi przywieźć po porodzie, znaczy w sumie to nie po porodzie, a przed wyjściem ze szpitala, już jak będziemy z rożkiem wychodzić. Ja, korzystając z dobra internetu, przeszukałam kilka właśnie for takich dla mam i wybrałam rzeczy, które ja rzeczywiście wzięłam do szpitala, które mi się przydały, ale też Wam coś tam opowiem o każdej z tych rzeczy, co i jak, więc podzieliłam sobie to na rzeczy dla mamy, dla dziecka i na później. Ja ogólnie miałam właśnie, tak jak mówiłam, podzielone na rzeczy do samego porodu i później na te kilka dni do szpitala. Natomiast problem był taki, że do porodu spakowałam, na przykład nie spakowałam pajaca, tylko samo body i później Mateusz musiał biec po tamtą torbę, więc szczerze mówiąc to było dość bez sensu i moim zdaniem można sobie spakować dwie torby razem w jedną, a nie dzielić tych rzeczy tam właśnie, bo ja tam miałam jedną koszulę tylko, a więcej miałam koszul na przykład w tej drugiej i tak dalej. Więc ja polecam Wam jednak to wziąć w jednej torbie, ale zróbcie, jak uważacie. A drugą torbę właśnie przygotować dla naszego faceta, żeby później wiedział, co ma nam przywieźć, jak będziemy wychodzić. <laughs> Bo to jest ważne i no, później jak będzie musiał sam wybierać, to może być ciężko <laughs> i możemy się tylko pokłócić. Więc tak, podzieliłam na rzeczy dla mamy i dla dziecka. I pierwszą rzeczą dla mamy są na pewno dokumenty i telefon. Dokumenty są bardzo ważne, ja dokumentów nie wzięłam. Plusem jest to, że mój tata tak czy siak musiał wszystko za mnie podpisać, więc ja Mimo że nie wzięłam paszportu czy tam nawet legitymacji, to byłam z tatą i byłam niepełnoletnia, więc i tak tata musiał wszystko podpisać, ale ja dokumentów sobie nie spakowałam, co było troszkę głupotą, bo później ktoś musiał mi je dowieźć, żeby rzeczywiście sprawdzili, czy ja to ja. Więc tak, dokumenty są <laughs> bardzo ważne i istotne, nie tylko do szpitala, wszędzie trzeba je zabierać, wiadomo. Ale żeby nie zapomnieć w tym wirze emocjach po prostu, nie zapomnieć tych dokumentów. Następnie kosmetyki. To jest chyba wiadome, że trzeba wziąć takie rzeczy jak pasta do zębów, płyn i tak dalej. Najfajniej jakby to były takie naturalne kosmetyki, bez żadnych mocnych zapachów, bo po prostu to jest mała dzidzia i najlepiej właśnie się myć wtedy takimi bezwonnymi rzeczami, jakieś kremy również takie jak najbardziej naturalne i bez mocnych aromatów. No i ręcznik, to też sobie wpisałam przy kosmetykach, no bo ręcznik też jest ważny. Fajnie jest się jednak wykąpać po porodzie. Następnie koszule nocne i szlafrok. Widziałam gdzieś tam chyba u mamy ginekolog, że było napisane, żeby jedną sobie wziąć taką gorszą. No i ja ogólnie miałam taką ciemną kupioną właśnie specjalnie do porodu. Miałam ją spakowaną w torbie, ale wzięłam sobie również taką starą koszulkę Matiego, szarą, bo po prostu nie chciałam zniszczyć koszuli, która kosztowała, nie wiem, ponad 100 zł, bo specjalną taką do karmienia kupiłam z guziczkami tutaj rozpinanymi i było mi jej żal, więc już jak zaczęły się takie skurcze parte, to poprosiłam mamę, żeby mnie przebrała po prostu w tą bluzkę i tak wszystko mi było widać, co tam na dole, bo leżałam z rozszerzonymi nogami i nie miało to znaczenia, czy mi ta koszulka zasłania tyłek, czy nie zasłania, bo i tak leżałam i wszystko było widać. Więc pod koniec się przebrałam, żeby właśnie sobie nie pobrudzić tamtej ładnej piżamy i cieszę się, że tak zrobiłam, no bo wiecie, troszkę żal byłoby mi na pewno, gdybym musiała ją wyrzucić, bo koszulkę miałam na przykład we krwi lekko ubrudzoną i w różnych innych rzeczach, więc fajnie, weźcie sobie właśnie jakąś starą koszulkę, taki większy t-shirt po chłopaku, tacie czy kimkolwiek, albo jakąś starą piżamę najlepiej do porodu, bo tak czy siak następnego dnia będziecie już w innej. I właśnie tamtą, jeśli by się nawet zniszczyła, to żeby nie było Wam żal wyrzucać. Ale poza tą porodową trzeba wziąć również dwie, ja nawet myślę, że trzy koszule. Mi dowozili, moja mama mi prała, bo miałam trzy i ja codziennie zmieniałam tą koszulę nocną, bo byłam po prostu cała spocona w tym szpitalu i czułam się niekomfortowo, cały dzień chodziłam, wiecie, w koszuli i później wolałam się wieczorem wykąpać i przebrać w czystą. Więc ja byłam chyba 3 dni w szpitalu, a miałam dwie koszule plus tą porodową i tą właśnie po porodzie jedną moja mama mi wzięła, plus ten t-shirt, w którym już rodziłam.
A później mi jeszcze wyprała raz, pamiętam, koszulę i właśnie przywiozła, więc tyle ile dni będziecie w szpitalu, tyle najlepiej mieć koszul, ale spokojnie mogą Wam wyprać w domu i przywieźć później, więc myślę, że 3 są wystarczające. Jedna do porodu i 2 na 2 dni, a jeśli zostaniecie dłużej, to Wam najlepiej, żeby wyprali po prostu tamte brudne. Później mam zapisany biustonosz do karmienia i ja również biustonosz ze sobą miałam. Wzięłam taki sportowy i na początku nie wiedziałam, po co go wzięłam, bo przez pierwsze 2 dni w ogóle mi się nie przydał. Nie nosiłam go, chodziłam w samej koszuli i nie widziałam potrzeby noszenia go, to jest szpital, a nie jakiś tam wybieg, <laughs> więc musiałam wyglądać bardzo atrakcyjnie i właśnie chodziłam bez biustonosza. Natomiast trzeciego dnia obudziłam się nagle z ogromnymi piersiami, z nadmiaru mleka i z całą mokrą koszulą. I wtedy zrozumiałam, po co był ten biustonosz. Gdybym była tylko 2 dni w szpitalu, to pewnie bym nadal uważała, że jest on niepotrzebny, natomiast lepiej go sobie wziąć, bo nie wiadomo, kiedy nastąpi właśnie takie wzmożenie tej laktacji. I trzeciego dnia już rzeczywiście biustonosz mi się przydał oraz takie wkładki do biustonosza. One są jednorazowe, można też kupić wielorazowe, ale ja pamiętam, miałam jednorazowe, dostałam na szkole rodzenia i najfajniejsze są takie cieniutkie z Lovi. I jeszcze w Smyku była jakaś inna firma, taka mało znana i właśnie takie cienkie są najfajniejsze. One dobrze wchłaniają, w środku mają taki granulat, jak w pieluchach. I on po prostu wsiąka to wszystko. Moja mama mi raz kupiła w aptece takie bardzo grube i tam nie było właśnie tego granulatu, który jest w wkładkach do biustonosza Lovi i było mi w nich po prostu niewygodnie, plus miałam 2 razy więcej w tym staniku, bo one były na tyle grube. Więc najfajniejsze właśnie są Lovi, mi się najbardziej sprawdziły, więc jeśli będziecie chciały kupić, to ja polecam właśnie te. Następnie klapki, kapcie, skarpety. Ja rodziłam w skarpetach takich grubych zimowych. Rodziłam w styczniu, więc też tak zwróćcie na to uwagę, co brałam. I właśnie rodziłam w takich grubych skarpetach, bo mi było dość zimno, ale jeśli to jest lato, no to wystarczą na przykład klapki. Ja również miałam ze sobą, oprócz klapek, które przydają się pod prysznic i tak dalej, miałam kapcie, w których chodziłam na co dzień, a właśnie do porodu miałam takie grube skarpety. Podkłady poporodowe, wiadomo, do majtek poporodowych, które tutaj też mam wypisane, najlepiej takie siateczkowe i dużą ilość, bo mi później musieli dokupywać, więc miałam 2 paczki najlepiej sobie kupić, lepiej za dużo niż za mało. Do tych majtek trzeba włożyć też podkład poporodowy, bo jednak te wszystkie rzeczy, które później z nas nasz organizm wydala, muszą coś wsiąknąć. Więc podkłady poporodowe są bardzo ważne i myślę, że też najlepiej wziąć 2 paczki. Ja miałam jedną i również mi ich zabrakło. Później woda. Woda jest bardzo ważna i najlepiej wziąć sobie jedną dużą butelkę do porodu, resztę na przykład zostawić w samochodzie albo Później niech Wam dowiozą. Zgrzewka wody, myślę, że się przyda. I ja pamiętam, że moja położna również mówiła, żebyśmy wzięli sobie coś słodkiego, jakieś sezamki albo coś takiego, co da nam zastrzyk energii. Na przykład też można wziąć sobie jakąś herbatkę albo coś takiego dobrego do picia, bo przy porodzie może nam czasem zabraknąć sił i fajnie mieć taki zastrzyk energii. Na przykład wiem, że dziewczyny brały wodę z cytryną i z miodem, coś takiego. Ja miałam tylko wodę i miałam jakiś tam batonik w torbie. Natomiast dla Rocha wzięłam na pewno rożek. Rożek nam się bardzo przydał. Można też kocyk, jeśli nie macie rożka. No wiadomo, w styczniu taki grubszy, natomiast w latem może być to jakiś cieńszy kocyk i też myślę, że będzie wystarczający. 3 body i 3 pajace. Ja pamiętam, że wzięłam jeszcze czapeczkę i rękawiczki dla niego, takie niedrapki. Natomiast tych rękawiczek w ogóle chyba nie używaliśmy. Roch je tylko na dwór ubierał, ale po samym porodzie nie używaliśmy tych rękawiczek, natomiast czapeczkę miał ubraną. Zaraz po porodzie właśnie Mateusz go ubrał tylko w samego pajaca i czapeczkę i nie zmarzł, ale no polecałabym jednak dwie warstwy, czyli właśnie body i pajac. Jeśli będzie za mało tych rzeczy, no to zawsze mogą Wam dowieść, 3 na początek wystarczą. Natomiast wiem, że Roch sobie obsiusiał te ciuszki i tak dalej i Mateusz musiał nam dowieść, więc fajnie sobie w domu przygotować to, co chcecie, żeby w razie czego Wam dowieźli, czyli właśnie więcej ciuszków, jakaś dodatkowa koszula nocna i właśnie większy zapas tych też poporodowych podkładów czy majtek. Następnie mam 3 pieluchy tetrowe i 2 flanelowe, natomiast te flanelowe ja ich w ogóle nie używałam, bo u nas w szpitalu były flanelowe zapewnione przez szpital i one były w takich wózeczkach przeważnie są dzieci, przynajmniej u mnie tak było, że właśnie w tym rożku wkłada się dziecko do takiego wózeczka i tam na spodzie było takie prześcieradełko i pielucha flanelowa, więc ja swojej nie używałam, tylko miałam właśnie zapewnioną przez szpital, ale lepiej jakby coś wziąć, one nie zajmują dużo miejsca, no i wiadomo, że te tetrowe się przydadzą, na przykład przy karmieniu, jak dziecko uleje i tak dalej. Oraz najważniejszy chyba punkt, poza ubraniami, to pieluchy jednorazowe takie, albo jak używacie to wielorazowe, ale do szpitala bym polecała na początek jednak wziąć kilka jednorazowych, a później w domu już zacząć używać takich wielorazowych. I chusteczki. Ja w ogóle nie miałam chyba chusteczek, miałam tylko taką malutką paczkę i pamiętam, że musiałam prosić położne, żeby mi dały i dostałam je, ale no lepiej jednak mieć swoje. Tak samo z pieluchami, dostałam też taką malutką paczuszkę i zabrakło mi tych pieluch, więc Mati mi przywiózł całą wielką pakę. I no na pewno nie warto przywozić od razu całej paczki, ale tak z 15-20 myślę, że lepiej sobie spakować. Oraz po pobycie ze szpitala fajnie, żeby mieć też właśnie spakowaną tą trzecią torbę, o której mówiłam. I tam powinien się znaleźć oczywiście fotelik, no fotelik nie w torbie, ale obok. Ciuszki dla mamy. <laughs> Czyli to co lubicie, przygotujcie sobie jakąś bluzkę, sweter, zależy od pory roku, spodnie i tak dalej. Oraz kombinezon dla dziecka i takie właśnie rzeczy, które dziecko ma ubrać na dwór. Oraz też można właśnie spakować tam body, spodenki i jakieś takie ciuchy, w których chcecie, żeby dziecko przyjechało do domu. A poza tym nie polecam Wam brać żadnych zabawek i niepotrzebnych gratów do szpitala. Tak samo poduszki do karmienia, ja ją wzięłam, a nie używałam, później musiałam w bardzo wysokiej temperaturze ją wyprać, bo po prostu w szpitalu jest dużo osób, dużo różnych zarazków i nie warto brać wszystkie te rzeczy, które nam się nie przydadzą, żeby później je właśnie prać, dezynfekować ponownie. Więc tak, nie warto brać jakichś niepotrzebnych pierdół <laughs> i na przykład zabawek, którymi i tak takie małe dziecko się nie bawi. To byłoby na tyle z tej torby do szpitala. Natomiast chciałabym Wam jeszcze powiedzieć o tym, że ja do swojego porodu napisałam plan porodu.